Idę z synkiem na spacer, nagrywam film, on nagle wskakuje na ławkę. W mojej głowie i w mojej wyobraźni jest coś takiego, że ktoś zobaczy ten film i powie: ej, kurde, jak fajnie jest przejść się z synem. A tu nagle: ej, gnoju, tam inni siedzą na ławce. Jak możesz być takim ojcem, który na to nie reaguje? Nagrywam film o kładce, że dzisiaj rozbierają, że już nie można wejść, że to przejście jest takie sobie. A tu nagle: hej! Wiesz, co jest gorsze od rozebrania tej kładki? To, że idziesz z telefonem po pasach. Jezus, mówię, dlaczego ludzie tacy są? <laughs> Jak dlaczego? Dla mnie jest to ważne, dla kogoś innego coś innego jest ważne. Przecież wszystko jest tak, jak powinno być. Kręcąc kwiaty na polanie, mogę zobaczyć <laughs> właśnie kwiaty, ale obok mogę zobaczyć, nie wiem, kupę psa. Wiecie, to jest sztuka wyboru. Ja wolę te kwiaty dzisiaj. A jeśli komuś przeszkadzają te inne rzeczy i woli wybierać coś innego, to też jest okej.